Woohoo! Jadę właśnie do swojej ciasteczkowej restauracji! Już Gplay tam na mnie czeka, bo to jest jeden z najlepszych pracowników wzorcowych i jest, jesteśmy! Ciasteczkowa restauracja, czy wy to widzicie? Nasza piękna ciasteczkowa restauracja zmieniła elewację z bloku lazurytu, teraz chcemy zmienić na złote bloki. Tak właśnie to wszystko wygląda, dlatego teraz wejdźmy do naszej ciasteczkowej restauracji. Również zmieniliśmy e, e, takie hełm, hełmiki mamy ciasteczkowe, zobaczcie, jak to śmiesznie wygląda. Gplay też ma takie, dobra, wyjdziemy tutaj, zobaczymy.
Niam, niam. Niam, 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 pot.
O, jakiś klient, jakiś klient. Witam klienta, witam klienta, co tam słychać, jak ciasteczka smakują?
Mm. Dzień dobry, dzień dobry, witam panie Laki. Chciałbym tutaj zgłosić właśnie reklamację, bo muszę przyznać, że to jest po prostu paskudne, paskudztwo jakieś spleśniałe, nie wiem, co wyście tu zrobili, jakieś przypalone, spalone, w ogóle mi to nie smakuje ani troszkę.
O kurcze, w, aha, aha, widzę, że, że to ciasto jest jakieś spalone, czarne w ogóle. Chwila, chwila, przepraszam ogólnie. Musiała być ewidentnie pomyłka. Ja tutaj już y, pa, pan, pa, p, panu dzieciątkowi, proszę bardzo, tutaj y, masz w gratisie takie ciasteczka, właśnie kupiłem świeżutkie. Proszę bardzo, dzieci, przepraszamy ogólnie za to spalone ciasto.
Kurczę, ciasteczka z mlekiem, ja ciasteczka to jeszcze lubię, no ale mleka to ani trochę, kurde, ty, ale tak... O, fu, tu, tu, o kurczę, o, poplułem się cały w ogóle, fu, niedobre to jest, co ty mi dajesz, to, to też jest ohydne, w ogóle zaraz nie wiem, co tu zrobię, nie podoba mi się ta wasza cukiernia, zeszliście na psy, kiedyś tutaj były pyszne ciasteczka, a teraz to już jest masakra, ja stąd idę, już więcej, kurczę, w ogóle pieniądze oddawajcie, kurczę, złodzieje jedne, już więcej tu nie przyjdę, na razie.
Ała. No na razie. O kurczę, słuchajcie, jest mały problem, bo te ciastka, zobaczcie. Widzicie te ciastka? Te ciastka są zielone, jakieś spleśniałe. O nie, o nie, Gplay nie przypilnował naszej restauracji odpowiednio, żeby nasi klienci byli zadowoleni. Jestem, jestem zniesmaczony tą całą sytuacją. A może, że ciasto jest spalone, to ten piekarnik coś szwankuje? Hmm, coś z tym piekarnikiem jest nie tak? Nie no, ogień jest zwykły, normalny, e, tak jakby wszystko było okej. Nie wiem, nie wiem. Hmm, muszę, muszę zawołać Gplaya. Gdzie to w ogóle Gplay? Nie zajmuje się klientami? Gplay, muszę iść chyba do góry, zobaczyć, gdzie on jest.
O, kurczę.
Hmm.
Widzę, że tutaj ciasteczka nieźle, nasze ciasta się pieką, ale będą pyszne, kurczę, trochę przypalimy, żeby były właśnie jeszcze smaczniejsze dla naszych klientów. Także myślę, że będą zadowoleni.
Halo, pst, pst, Gplay, co ty tutaj kombinujesz? Wow, ale masz...
Ej!
Co ty w ogóle, co ty tutaj... Yy, wiesz, że nasze ciasta były spalone za bardzo?
Jak to kurczę spalone? Co ty mówisz? Przecież ja tutaj e, się staram, normalnie z zegarkiem stoję całymi dniami i pilnuję, żeby były na czas wyciągnięte z pieca. O co ci chodzi?
No słuchaj, no jest problem. Nasza ciasteczkowa restauracja yy, yy, to jest, to jest przesada jakaś. Zobacz tylko na to ciasto. Nie rozumiesz tego? Zobacz, ja ci pokażę, coś wytłumaczę. Tak ciasto nie powinno wyglądać, przecież ono jest całkiem spalone. Co ty w ogóle odwalasz za manianę?
No kurczę, no nie wiem, może wyjątkowo za długo podtrzymałem, nie wiem, może za dużo tutaj ognia, może ty, a może coś z tymi piekarnikami jest nie tak, nie wiem, może słuchaj, sprzęt po prostu już nam nawala, nie mam pojęcia.
No, może i tak, jeszcze widzę tutaj jakieś spleśniałe ciasteczka, przecież to one są zielone, też, też klienci narzekali na spleśniałe ciasteczka. Gplay, to nie jest nie tak, coś jest nie tak właśnie tutaj.
Spokojnie, ja to, ja to wezmę, wyrzucę do śmietnika, żeby nie było, żeby nikt się nie zatruł, słuchaj, może weź zanieś te piekarniki, czemu tu w ogóle jest tyle ognia, co?
Nie wiem, słuchaj, nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia, ale biorę te piekarniki, pójdę do tego znajomego, daj mi ten piekarnik, pójdę do znajomego, albo on naprawi, albo kupię jakieś nowe, dobra?
Trzymaj. No dobra, no to leć, słuchaj, leć, załatw to czym prędzej, bo kurczę, e, nie możemy zamknąć na długo naszej cukierni, bo tylko będziemy, słuchaj, ponosili straty, a kredyt trzeba spłacać za lokal i tak dalej, także działaj, działaj.
No tak, tak, tak. Co to w ogóle jest? Co? Tego wcześniej tutaj nie było. Chwila, pod naszymi piekarnikami ktoś wlał jakąś żółtą toksynę. Co to za żółta, żółta woda? Patrzcie na to tylko. Ja cię, jeszcze czegoś takiego nie widziałem. To jest, nie, no to jest, to jest niedorzeczne. Kto to nam, ktoś specjalnie nam pod piekarnik wlał jakąś toksynę, żeby po prostu nasze ciasto było niedobre, niesmaczne. O nie, muszę to zatamować, ewidentnie muszę coś tutaj zmienić. Tak nie może być, tak nie może być. Kurczę, szybko tutaj, o nie, o nie, żeby tylko nie wlało się tam do środka. O kurczę, dobra, tutaj już usunąłem. W takim bądź razie teraz tylko będziemy mogli tutaj e, wstawić naprawę, na, na, naprawione piecyki i będzie wszystko elegancko. W takim bądź razie e, jadę, słuchajcie, e, zobaczyć, gdzie jest mój e, ten znajomy, bo mój znajomy e, ma swoją własną, pry, ma własny prywatny sklep z naprawianiem e, właśnie e, różnych piekarników oraz ze sprzętem e, typu, typu do restauracji e, i ze sprzętem właśnie, e, ze sprzętem do, do restauracji, by wszystko było odpowiednio, lodówki, zamrażarki i właśnie tego, tego, te, takiego różnego typu rzeczy. Okej, ja jadę szybko, bo się spieszę, pewnie zaraz nowi klienci będą, e, ale, ale, ale nie wiem gdzie jechać, nie wiem gdzie jechać. O dobra, tutaj, tutaj jestem, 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 okej, dobra, jestem, słuchajcie, jeśli, jeśli chcecie razem ze mną rozwikłać ten problem, o co chodzi z tymi piekarnikami, bo coś tutaj jest nie tak, to kliknijcie łapeczkę w górę w tym momencie, napiszcie w komentarzu piekarnik, a przypnę wam serduszko oraz jeśli tego nie zrobiliście, kliknijcie subskrypcję z dzwoneczkiem i no dlatego subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. Ja tutaj wchodzę do, do, do tego sklepiku. Yy, o, dzień dobry, dzień dobry, witam sprzedawcę.
No witam, witam, kurczę, przyjaciela, zapraszam bardzo serdecznie. Co ci tutaj sprowadza do mojego sklepu, co?
Słuchaj, mam coś nie tak. Yy, moje piekarniki coś, coś szwankują. Słuchaj, weź, weź zerknij okiem fachowca, yy, czy, czy one jest zepsute. Są ciasta jakieś spalone, ciasteczka wychodzą w ogóle jakieś spleśniałe, zielone. Nie wiem, o co chodzi, spójrz na te ciasteczka tylko.
Ty, rzeczywiście coś jest nie tak. Słuchaj, a i, ile ogólnie ten sprzęt już u was funkcjonuje? Bo może już jest za stary po prostu, wiesz? Może to jest kwestia już lat i trzeba kupić coś nowego, wiesz?
Hmm, no dobra, w takim bądź razie, słuchaj, co proponujesz? Jakie masz sprzęty tutaj ciekawe?
No słuchaj, mam w ogóle mikrofalówkę nawet, w której Gplay siedział, widziałeś?
Mam, słuchaj, nowe piekarniki, jak chcecie, z gwarancją normalnie dożywotnią, także już na pewno nigdy wam się nie popsują, z blatem takim drewnianym i szarym, białym. No i ogólnie, słuchaj, mam tutaj tak naprawdę cały, cały zestaw kuchenny, jakbyś chciał... Jakbyś chciał na przykład w ogóle zobaczyć tutaj, możesz zobaczyć, jak mojemu synkowi, zobacz, urządziłem w ogóle pokoik, mały, bo mały, ale on jest mały, słuchaj, będzie zadowolony, ja będę tu pracował, a on sobie tutaj będzie, wiesz co, mieszkał. No i ogólnie tutaj na razie nie wchodzimy, ale chodź, pokażę ci, jak powinna wyglądać prawdziwa kuchnia. E, ogólnie zapraszam ciebie tutaj e, bardzo serdecznie, zobacz, to jest kuchnia typowego, normalnie, wiesz co, Janka Kowalskiego, który mieszka właśnie tutaj w mieście, widzisz, są wszystkie potrzebne sprzęty, jest lodóweczka, no i ogólnie taki cały zestaw ci mogę nowy sprzedać, cała nowa po prostu kuchnia do waszej cukierni na pewno by zrobiła robotę, no i na pewno lepsze ciasta by wychodziły, nie?
Super. W takim bądź razie y, poproszę tę kuchenkę, tą kuchenkę, tą kuchenkę, wszystko z twojego domu, co jest najlepsze, biorę. Słuchaj, zapłacę ci szesnaście sztabek złota, co ty na to?
Kurczę, no powiem ci, przyjacielu, że trochę mało, nie? Bo myślałem, że sprzedam to za kurczę cały stakan, ty mi tu wyskakuje z szesnastu, jeszcze się tak samo porządzasz, wszystko ten, myślałem, że ja to ci spakuję, wszystko tego.
Oj, dobra, przestań, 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 ja tutaj muszę prowadzić restaurację szybko.
No nie wiem, no dobra, słuchaj, jeśli możemy się umówić tak, jeśli będę mieć abonament dożywotni w waszej cukierni na darmowe ciasteczka, no to możemy się tak umówić.
No dobra, w takim bądź razie zapraszam cię chętnie.
Na razie.
Na razie. Dobra, wszystkie mam potrzebne rzeczy. Piekarnik nowy kupiłem. W takim bądź razie teraz już nic nie będzie szwankować. Dobra, jadę tylko szybko do tej restauracji swojej, yy, żeby, żeby dużo klientów, bo ja słyszałem, że Gplay chyba dzwonił, że dużo klientów teraz spadło i nie wiadomo właśnie, yy, co, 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 co tutaj yy, jest.
Mm. Mm.
<gasps> Kurczę, kto to jest?
Fajne. Kurczę, zrobimy im kolejnego dowcipa. <laughs> Nie będą, kurczę, sobie tutaj biznesu rozkręcali i, kurczę, sprzedawali ciasteczka. Słodycze są niezdrowe, kurczę, co oni sobie myślą, będą tutaj, kurczę, sprzedawać na potęgę tego. Nikt tutaj nie widzi.
Czerwony Steve?
Dobra, rozwalimy im tutaj.
O kurczę, czerwony Steve tutaj. Oni chcą, on chce mi zepsuć. O nie, to jakieś wylewa toksyny. Właśnie.
Toksynę tutaj zalejemy, kurczę, i mi będą takie mieli ohydne te ciastka, że fu, nikt ich nie będzie chciał, wszystkie będą spleśniałe. Ej, kurczę, co ty tutaj robisz, co?
O masz, ty! Jestem właścicielem tej restauracji!
Oła!
Pożałujesz tego, ja się ciebie boję, nic mi nie rób, nic mi nie rób! Czerwony Steve'ie!
Kurczę, lepiej stąd zwiewaj. Ja jestem legendarnym czerwonym Steve'em i słuchaj, nie zawaham użyć się mojej pięści. Ja potrafię się teleportować, potrafię znikać, także lepiej, kurczę, uważaj, bo naślę na ciebie moje duchy, rozumiesz?
O nie, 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 nic mi nie rób, tylko czemu mi robisz jakieś przykrości związane z moją restauracją? To jest moja restauracja, nie pozwolę, żebyś jakieś tutaj toksyny wylewał na nią!
Słuchaj, kurczę, nie będziecie tu rozkręcać sobie biznesu, tym bardziej, że powinniście zmienić, przebranżowić ten lokal w jakieś zdrowe sałatki, a nie jakieś, kurczę, cukierki, ciasteczka i słodycze. To jest niezdrowe i trujecie dzieci. Mój synek, który, kurczę, był kiedyś y, u was tutaj w restauracji, bardzo zachorował po waszych niefajnych ciasteczkach i tak naprawdę został grubym dzieckiem, połamał sobie nogi na rowerze ze względu na swoją otyłość i kurczę macie przekichane, będę was kurczę nękał do końca życia, także strzeżcie się i macie kurczę zamknąć tą restaurację, na razie.
O nie, o nie, o nie, kurczę, to jest jakieś, to jest jakieś złe nawiedzenie przez, przez czerwonego Steve'a. O nie, muszę szybko powiadomić, przecież teraz mamy przekichane, teraz mamy przekichane. Ten Steve w ogóle tutaj jest, ja cię, o kurczę, muszę uciekać, muszę uciekać czym prędzej. E, słuchajcie, nie wiem co teraz robić. Wejdę tutaj, e, postawię ten piekarnik, czekajcie, e, zmienię ogólnie tutaj naszą, nasz asortyment, ten piekarnik, który kupiłem, wezmę tutaj. E, teraz tylko muszę zalepić dziury i gplay, niech przychodzi tutaj gplay szybko e, i, i mi mówi, e, co my mamy zrobić. gplay, gplay, jesteś tutaj może?
No jestem. Właśnie obserwuję sobie, co tutaj robisz i jak tam ogólnie udało się naprawić piekarnik. Będziemy działać dalej?
Tak. Tak, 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 daj mi tylko y, zapalniczkę, jak możesz. Ja tutaj ogólnie już y, wszystko naprawiłem. Z tym piekarnikiem naprawdę było coś nie tak. Za długo go mieliśmy ogólnie y, i on nie działał. Już kupiłem nowy, także teraz będzie działać. Dobra, w takim bądź razie jest tutaj zapalniczka. Wow, jakie ciasto fajne, nowe ciasto zrobiłeś?
Ty, kurczę, ale czemu w ogóle teraz mamy tylko jeden piekarnik? Będziemy, słuchaj, mniej, mniej, mie-, mieli mniejsze, wiesz co, siły przerobowe, będziemy mieli w ogóle ciasta robili teraz.
Nic nie zrobię, ja idę posprzątać stoliki gplay i już jestem całkiem zniesmaczony tą restauracją. Ja tutaj zajmę się swoimi sprawami.
Dobra, a ja tutaj trochę, wiesz co, poogarniam i upiekę może coś, może jakieś lepsze ciasteczka, okej. Dobra, także słuchajcie, tutaj tego w ogóle musimy tutaj dodać specjalny składnik tak naprawdę, okej, który mi polecił ten czerwony Steve, mi powiedział, żebym tutaj to wlał, okej.
Kurczę, to jest ten składnik, co?
No i zrobimy tutaj może zatrute ciastka, bo on mnie, kurczę, ukatrupi. Ej, Laki, co jest, kurczę?
Co? Co ty powiedziałeś?
Miałeś, miałeś, miałeś stoły sprzątać.
Słyszałem to wszystko. Ty, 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 ty miałeś... Co? I, i kolejny nowy, kolejny nowy ten w piecyk wstawiłeś. A co tam na dole jest? Co to za toksyna tam na dole wlałeś? Czy to nie jest to czerwonego, od czerwonego Steve'a ta toksyna?
<laughs> Laki, kurczę, słuchaj, stała się w ogóle tragedia. Przyszedł pewnego razu do mnie czerwony Steve i mnie zaszantażował. Powiedział, że albo zamknę tą restaurację, albo mam y, możliwość, wiesz co, robienia tutaj zatrutych ciast, albo mi spali dom i chatę, nie? No i po prostu stwierdziłem, że no nie ma sensu z nim walczyć, bo to jest legendarny czerwony Steve, ja nie chciałem z nim zadzierać. No i stwierdziłem, kurczę, że będę robił te zatrute ciastka tak, jak mi kazał i przynajmniej nie zniszczy mojego domku. Ja nie wiem, co ja mam robić, słuchaj, on jest niebezpieczny. Wiesz co, ja się go słucham, bo tak naprawdę no nie wiem, do czego on jest zdolny, wiesz, o co chodzi.
Zastawmy na niego pułapkę, ale słuchaj, naprawdę chciałeś poświęcić naszą restaurację i opinię naszej restauracji dla jakiegoś czerwonego Steve'a. Zobacz, jakie mamy ciasta niedobre, spalone ciasta, jakieś przepleśniałe ciasteczka, zielone, fu, to przez tą toksynę właśnie.
Dobra. Robimy tu porządek. Ro- robimy tu porządek, słuchaj, od nowa wszystko zaplanujemy. Pierwsze co, to musimy wpakować w pułapkę tego Steve'a.
Yy, może zrobimy na niego jakiegoś, tu, słuchaj, trolka. Jeśli on tam z tyłu, on tam cały czas z tyłu coś robi, nie wiem, czy go widziałeś, czy nie. O, dobrze, że masz benzynę, słuchaj.
Tak, tak, tak.
Yy, możemy tutaj normalnie rozlać benzynę i wiesz coś, zrobić jakąś podpuchę normalnie, jakąś pułapkę, nie? Masz jakieś...
Dobra, to dawaj, kopmy tutaj jakiś dół, kopmy tutaj szybko jakiś dół, dawaj jakieś...
Trzymaj, mordeczko, ja tutaj mam takie pułapki, jak on w to wpadnie, normalnie to wleci. Kamery poustawiam tutaj, możemy po-, poustawiać lasery, co ty na to? Laser jest i alarm.
Dobra, dobra. Czyli co, ja tu, ja tu to położę i to będzie działać, tak? Tylko teraz będzie trzeba uważać, żeby nie wpaść w to.
Tak. Pokazać ci, jak to działa? Słuchaj, patrz. Ja na przykład idę, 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 bęk. Zostałem uwięziony i go tak schwytamy, słuchaj, zadzwonimy później na policję i normalnie już więcej, kurczę, nam nie będzie, wiesz co, tutaj groził. Okej, mam tutaj też alarm, wiesz co, jakby ktoś tutaj go widział, no to tutaj klikasz guzik i będzie alarm. I no i oczywiście lasery musimy dookoła poustawiać, nie?
Kurde, niesamowity plan, ty to masz tych, ty to masz tych dużo rzeczy takich fajnych, fikuśnych, kurczę.
Okej, to jest podstawa.
Teraz nasza restauracja będzie strzeżona przez lar, la, la, alarmy, lasery i kamery. Dobra, ja w takim bądź razie tutaj y, właśnie zrób to y, czym prędzej, żeby tutaj ta restauracja była całkiem gotowa. I on właśnie tutaj chciał się dostać, cały czas się próbował dostać do naszych piekarników, wiesz?
Kurczę, a to cwaniak, słuchaj, teraz mu już tak łatwo nie odpuścimy. E, będą, będzie tutaj, wiesz co, odejdź, Laki, okej, dobra. Zobacz, jakie tu będzie zabezpieczenie, on się tu nie będzie mieć nawet jak zbliżyć, widzisz, dzięki tym laserom, bo zostanie po prostu porażony. Okej, uważaj.
Ja cię, niesamowite to jest, kurczę, naprawdę fajnie, że kupiłeś dużo tych sprzętów takich ochronnych. Ja tutaj jeszcze odpalę y, ogień, bo musi palić się pod naszą, y, właśnie, y, pod naszym piecykiem y, ogień. Dobra, w takim razie tu jest wszystko już gotowe. Ała, alarm, ała, ale mnie to bolało, trochę mnie zaszczypało ten alarm, po piętach posmyrało.
Jeszcze, słuchaj, nie zaktywowałem tego na pełny, wiesz co, na pełną moc, także na razie lekko to może razić, ale wiesz, za momencik, kurczę, jak to wznowię wszystko, to będzie git, będzie elegancko, kurczę, raziło pro, po prostu laserem tutaj bardzo mocno.
Dobra, słuchaj, ja w takim bądź razie y, czekam na niego i tutaj będę, jak coś będę klikał ten alarm, okej?
Okej, dobra, słuchaj, jak tylko go zobaczysz, to w ogóle dzwoń po policję, schwytamy go do więzienia.
Dobra, dobra, dzwonię do, po policję. Słuchajcie, ja mam taki plan, żeby tutaj ogólnie się ten, tutaj ogólnie się y, właśnie gdzieś zaczaić na niego. Y, o, i tutaj będzie najlepszy, najlepszy etap właśnie tego, żeby się skryć tutaj. <gasps> Zobaczcie tylko na to. O kurczę, przecież to jest niesamowite. Gplay w taki szybki sposób obudował y, naszą restaurację, żeby była bezpieczna, ale on jest niesamowity. Zobaczcie, lasery, kamery, alarmy, wszystko to jest. Ja obs- będę obserwować z góry, czy on tutaj nikt się nie... Jest!
Hmm.
Dobra.
To to jest w ogóle, co oni tu zrobili? O nie. O, kurczę, co to jest za laser jakiś? Jaki kuje, jak mocno to boli, ej. Co to w ogóle jest? Klatki jakieś? O nie, kurczę, ja tutaj normalnie zaraz im wyleję. Wyleję im tą maść, kurczę, niech tutaj nikt nie przychodzi w ogóle najlepiej.
O nie!
Wow, wow, wow.
Widzicie to?
O kurczę, ja nie mogę, tym myślą, że sobie dadzą radę z jakimiś laserkami śmiesznymi. <laughs> Ha, nie ze mną takie rzeczy, kurczę, chłopaki, ja nie mogę, co wy sobie myślicie?
Jest tutaj, jest tutaj.
Jeszcze więc więcej tej mazi może tutaj jeszcze wylejemy na przodzie, żeby nikt nie był w stanie wejść tutaj do... Ej,
Jest!
Mamy go.
Kurczę, co jest? Ej, kurczę, ratunku, wypuszczać mnie stąd, ej, kto to zrobił?
Haha, i co, cwaniaku, nie wyjdziesz już stąd, nie wydostaniesz się stąd.
Kto to, to ty?
Co najwyżej mogę cię zgniłymi ciasteczkami, które sam wyprodukowałeś, y, obrzucać, ty czerwony Steve'ie.
Wypuszczaj mnie, kurczę, lamusie jeden, bo ci zaraz zrobię kuku na muniu, rozumiesz?
Nie wypuszczę cię stąd! Jesteś tutaj uwięziony do końca życia! Wzywam policję i będziesz scho- schwytany na policję za to, że otru- chciałeś otruć ludzi, którzy przychodzili do nas, naszych klientów oraz y, wszystko robiłeś nam y, nie tak jak trzeba.
Pożałujesz tego, naślę na ciebie moje duchy i kurczę, ta, ta wasza cukiernia zostanie nawiedzona już raz na zawsze.
Nie pozwolę na to, jest, dobra, szybko jadę teraz po policję, szybko jadę po policję, jest, udało nam się schwytać, jadę szybko po policję. A wy słuchajcie, teraz w tym momencie zasubskrybujcie mój kanał nowy, zobaczcie, e, pod, podczepiłem w komentarzu e, właśnie ten kanał, musicie dać subika teraz dzwoneczkiem e, i będzie super, tam będą takie niesamowite filmy, jak schwytu, schwytamy właśnie, e, co zrobimy z czerwonym Steve'em, tam będą takie filmy, dlatego e, subskrybujcie go, no i siemanko.